Królestwo Boże nie przyjdzie dostrzegalnie i nie powiedzą: oto jest tu albo tam, oto bowiem Królestwo Boże pośród was jest. Pan Jezus w tym fragmencie Ewangelii Łukaszowej na dzień dzisiejszy odpowiada na pytanie o to, kiedy nadejdzie Królestwo Boże. Wskazuje, że ono jest już obecne pośród uczniów. Nie jest gdzieś daleko, tak że wymagałoby długiego oczekiwania na swoje przybycie. Nie. Bóg jest z nami. On jest Królestwem. On jest obecny w naszych sercach. Jest bardzo często o wiele bardziej bliżej nas niż my sami siebie samych. Święty Bernard w kazaniu adwentowym mówił o trzech przyjściach Jezusa do nas. Pierwsze było, kiedy stał się człowiekiem. Ostatnie będzie, kiedy przyjdzie jako sędzia. A drugie, czyli to pośrednie, to pomiędzy, dokonuje się teraz, w czasie, w sercu każdego z nas. Bo Pan i rodzi się dla nas, i jest naszym sędzią, ale przede wszystkim, nie zapominajmy, jest z nami, jest bardzo blisko, jest naszym odniesieniem teraz. Jego królestwo przenika nas do głębi. Doceniajmy łaskę sakramentów świętych, szczególnie Eucharystii, kiedy Pan nas karmi sobą. Tak wnika w nas Boża obecność. Tak On, Pan, może królować w moim sercu. Nie zapominajmy, że także cierpienie, codzienny krzyż, krzyż pracy, rodziny, starania się o dobre wypełnianie obowiązków, te małe codzienne krzyże są częścią Królestwa Bożego, mówi papież Franciszek. Maryjo, pomagaj nam otwierać się na Pana. Prowadź mnie jak dziecko za rękę do Niego. Pomagaj widzieć w Nim Ojca, co chce być przy mnie zawsze. Chcę, bym ja był z Nim zawsze. Różaniec jest moim tak na Jego bliskość. Tak jak widzę to w Tobie, Maryjo.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.